Witam Was serdecznie. Przysłuchuję się dzisiejszym wypowiedziom strony rządowej, a mianowicie wypowiedzi premiera, że w sytuacjach kryzysowych do wojewody zgłaszać się po chlebek. Moi drodzy, problem jest szerszy, ponieważ państwo polskie nie ma żadnych rezerw bezpieczeństwa żywności. Problem z koronawirusem jest naprawdę niewielkim problemem. Problem leży u podstaw, proszę Państwa, strucia Polaków chemicznymi substancjami, które znajdują się w żywności, w tym glifosatem z ferm przemysłowych. Jeśli ktoś mówi, że nie mam racji, to polecam mu wpierniczać kotleciki schabowe z fermy przemysłowej. Bilet na onkologię gwarantowany, 100-procentowy. Moi drodzy, <clears throat> wiem, że sytuacja jest nieciekawa. Na przykładzie Niemiec, na przykładzie Włoch. Zobaczcie, co się dzieje w kwestii rezerw bezpieczeństwa żywności. I mówię tutaj bardzo poważnie. W 2018-2019 roku prowadziłem ze stroną rządową, z Ministerstwem Rolnictwa, z Departamentem Bezpieczeństwa negocjacje i rozmowy na temat tworzenia rezerw bezpieczeństwa żywności, ponieważ takie rezerwy w ogóle nie występują w państwie polskim. Nie ma kompletnie nic. A jeszcze po sytuacji, kiedy spłonął w Gdańsku ten cały zapas jakiś tam w porcie, to jest w ogóle zastanawiające, co to tam robiło tak naprawdę w tym porcie i czemu miało to służyć. Trzeba się zastanowić, proszę Państwa, co spłonęło w tym porcie, tak? Czy spłonął import, czy spłonął eksport? Czy miało to spłonąć, czy miało nie spłonąć? Jeśli państwo polskie, można powiedzieć, jest słabe w kwestii bezpieczeństwa rezerw żywnościowych, to wyobraźcie sobie, że brak takich rezerw, a jeszcze przy takim pożarze będzie powodował, że będziemy musieli importować. I tu dla rolnictwa naprawdę, możecie mi wierzyć lub nie, ten koronawirus, ta cała afera jest jak zbawienie, bo tu dopiero pokaże, jak państwo polskie jest słabe, a w ogóle nieprzygotowane na jakiekolwiek klęski żywiołowe.
I tu będzie się kłaniała dyskusja po pierwsze na temat jakości polskiego rolnictwa, na temat jakości żywności sprzedawanej w marketach, ale kwestia rezerw bezpieczeństwa żywnościowego na wypadek klęsk żywiołowych, wojny, etc., etc. Możemy bez telewizora przeżyć, możemy przeżyć bez telefonów, możemy przeżyć bez wszystkiego, ale bez żywności, proszę Państwa, nie da się przeżyć. Przegra się każdą wojnę, przegra się życie, jeśli nie ma się zabezpieczenia żywnościowego. Kwestia jak gdyby jakości dzisiaj tej żywności, no nie ulega wątpliwości, że to, co sprzedawane jest w marketach, a w szczególności mięso, to dziadostwo. Nie ulega wątpliwości, że mięso sprzedawane w marketach z ferm przemysłowych po zbadaniu tego moczu u świń wskazuje na to, że będą pozostałości w nim glifosatu. Nikt nie kontroluje. W Polsce nie przebadacie mięsa na zawartość glifosatu. Nie da rady tego zrobić. Nie robi żadne laboratorium. Moi drodzy, sytuacja naprawdę jest bardzo poważna. To nie są żarty, że dzisiaj możemy powiedzieć sobie, że nikt nie jest zagrożony. Każdy jest zagrożony, a w szczególności nawet i ludzie na obszarze wiejskim. Bo zwróćcie uwagę jedną rzecz, że w czasach komuny na obszarze wiejskim można było dostać prosiaka, można było dostać kurę, można było dostać wszystko praktycznie i za komuny można było ze wsi coś kupić i przeżyć. A dzisiaj na tej wsi nie ma nic, proszę Państwa. Jest naprawdę bardzo mało w stosunku do tego, co kiedyś było. Dzisiaj są fermy przemysłowe, dzisiaj produkcja została oddana w ręce kapitalistów zagranicznych i produkuje się niskiej jakości, niskiej wartości żywność w tych fermach przemysłowych, ale zarówno i w warzywach. One nie mają żadnej wartości odżywczej, minerałów, nie mają żadnych, proszę Państwa, witamin, niczego. Schemizowano wszystko. I teraz po to to mówię do Was, żebyście przyjęli to jako dobrą monetę. Naprawdę popatrzcie na przykładzie Włoch, na przykładzie Niemiec. Ja mam znajomych, którzy wracają z Niemiec, wracają z Włoch i nie można dostać nic. Z Australii do mnie ludzie piszą, nie ma papieru toaletowego, nie ma zwykłego mydła, nie ma nic. Więc zastanówcie się, jeśli ta cała klika rządowa wprowadzi tego koronawirusa, ja już nie chcę mówić, czy on jest, czy go nie ma, czy on zabije. Nie zabije na pewno was koronawirus. Jest to zwykły wirus, który atakuje system immunologiczny człowieka. W związku z tym, że glifosat niszczy szlak odpornościowy i immunologiczny u ludzi, ludzie chorują <clears throat> na brak odporności. Nie ma witamin w tej żywności sprzedawanej w markecie. To jest bardzo niskiej, za wysokie pieniądze żywność. Tego nawet nie można nazwać żywnością. To jest pasza, którą oni sprzedają ludziom. Teraz trzeba szerokiej i poważnej dyskusji. Sadownicy, widzicie, co piszą. No przecież my tylko 3 razy pryskamy w roku glifosatem. Tak? To my mamy konsumować takie jabłka? Ja nic nie mówiłem, ale teraz powiem. Byłem na, proszę Państwa, takim kongresie w Grójcu, gdzie przedstawiciele firm od środków ochrony roślin wciskali sadownikom, ile się dało tego. Ile się dało. Zacząłem zwracać uwagę, ponieważ oni mówili, że mają problemy ze sprzedażą jabłek do Czech, do Szwajcarii, do Niemiec, czy gdzieś tam jeszcze, nawet i do Rosji, ponieważ gdzieś wykrywane są pozostałości. No moi drodzy, kto będzie chciał konsumować jabłko z pozostałościami, albo żeby to było niezdrowe? No nikt normalny czegoś takiego kupować nie chce, więc <coughs> kłania się szeroka dyskusja, nie tylko w sadownictwie, ale i w produkcji warzyw, i w produkcji mięsa, tej żywności, czy takiej jakości żywność my Polacy chcemy. Po prostu potrafiliśmy w czasach komuny nawet wyprodukować żywność bezpieczną, żywność zdrową i zrobili to rolnicy. Nie było to najmniejszego problemu. Zobaczcie, do jakiego stopnia dzisiaj to całe rolnictwo zostało sprowadzone. To zostało tak zniszczone poprzez działania ekonomiczne. Po prostu rolnikom się nie opłaca, a import po prostu żywności przez markety jest celowo dumpingowany, celowo kraje zagraniczne dofinansowują stawianie marketów, jeszcze za nasze pieniądze, bo przecież tam chodzimy i to kupujemy. Powoduje się, że zdumpingowane jest wszystko, zniszczone są rynki, zniszczone są mały, mały handel, wszystko zostało zniszczone i sprowadzono do bardzo niskiej jakości żywność, która nie przedstawia żadnych wartości. Ludzie chorują, nikt nie bada poziomu glifosatu, nikt nie bada poziomu metali ciężkich, nikt nie bada ludzi, bo po co? Polacy mają umierać.
Lekarze nie leczą. Naprawdę do mnie dzwonią lekarze, onkolodzy, ginekolodzy, naturoterapeuci. Szereg ludzi do mnie dzwoni naprawdę, którzy zajmują się kwestią żywności. I naprawdę my nie musimy wydawać miliardów złotych na Big Pharmę. My potrzebujemy ochrony polskiego rolnictwa. W roku 2019 pisałem o rezerwach bezpieczeństwa żywności. Pisałem, moi drodzy, o kwestii związanej wprowadzenia moratorium na egzekucję z gospodarstw rolnych, po to, żeby nie doszło do egzekucji i przejęcia polskiej ziemi przez żydowskie, przepraszam, izraelskie banki. Przez izraelskie banki. Niemieckie, zagraniczne, można tak to powiedzieć, żeby nie obrażać naszych, no, tych, co w jarmułkach. Bardzo przepraszam, żebyście się nie obrazili. Taka jest rzeczywistość, taka jest prawda. Nie ma nic ważniejszego z punktu strategii bezpieczeństwa żywności, strategii państwa, jak ochrona polskiej ziemi. I teraz pytanie za 100 punktów do Solidarności Rolników Indywidualnych. Przypomnę Wam rok 2015, rok 2016. To po to rolnicy strajkowali, żeby kapitał zagraniczny nie przejmował polskiej ziemi. Niestety, ale przychodząc do władzy, Prawo i Sprawiedliwość, a zwłaszcza minister Jan Krzysztof Ardanowski był osobą wprowadzającą na Komisji Sejmowej Rolnictwa zapisy do ustawy o ustroju rolnym o możliwości przejmowania ziemi bez ograniczeń przez związki wyznaniowe. A wiemy, kto to jest związek wyznaniowy. Solidarność rolników indywidualnych, a zwłaszcza żadne związki zawodowe poza mną, które pisały, i Krzysiek Tołwiński, pisaliśmy o konieczności powstrzymania możliwości przejmowania ziemi przez banki na podstawie, proszę Państwa, egzekucji komorniczej. Lukę zrobiono w rozporządzeniu ministra sprawiedliwości w zakresie prowadzenia egzekucji z gospodarstw rolnych. Artykuł 5. Jeśli egzekucja jest wszczęta co do całości majątku rolnika, proszę Państwa, można wszystko zlicytować. I te zapisy Izby Rolniczej można sobie w buty wsadzić. Dziś trzeba jasno powiedzieć, ani związki zawodowe, ani izby rolnicze, nic nie jest potrzebne, proszę Państwa. Dzisiaj jest potrzebna poważna organizacja konsumencka, ale dzisiaj potrzebna jest polityka.
Polityka, w której będzie się głośno mówiło, że dla narodu polskiego potrzebna jest Agencja Bezpieczeństwa Żywności, ochrona rynku rolnego poprzez wprowadzenie norm bezpiecznej żywności. Czy to się rolnikom będzie podobało, czy też nie, to politykę rolną będą kreowali konsumenci ze względu na ochronę zdrowia. To miliardy trzeba dać w tej chwili na rolnictwo, na zdrowe rolnictwo i ochronę, wprowadzając normy i kontrolę w rolnictwie, w produkcji, ale dać im jednocześnie tym ludziom opłacalność ekonomiczną prowadzenia tych gospodarstw rolnych i ochronę. Dać im politykę kredytową. I każdy normalny konsument to poprze, bo będzie chciał jeść zdrową żywność, bezpieczną żywność, przychodzić do sklepu i brać z półki żywność bezpieczną. Jeśli którykolwiek rolnik powie, że chcemy mu zabrać glifosat i to jest problem dla niego, to proszę Państwa, niech se swoje płody rolne kupuje i sam zjada. Ja nie chcę takich produktów. Ja wolę dać mu możliwość instytutów naukowych, wolę mu dać zarobić więcej, dopłaty do produkcji, co jest mówione od 2014 roku, bite jak piana, proszę Państwa, z garka już wycieka. Jak po prostu już stara prawda. Muszą być dopłaty do produkcji i opłacalność produkcji. Musimy chronić nasz rynek zalewaniem nas syfiastą żywnością. Musimy wypędzić z tego kraju, proszę Państwa, fermy przemysłowe tuczu nakładczego. To jest podstawa do tego, żeby konsument był zdrowy. Nie możemy kupować mięsa w marketach, proszę Państwa, kurczaka po 3 zł czy po 4 zł. Nie możemy kupować świni po 9 zł, bo nie przedstawia to żadnej wartości. Nie może być tak, żeby w kraju w 38-milionowym, proszę Państwa, nie funkcjonowały żadne systemy kontroli jakości żywności i sanepid nie badał żywności pod kątem, proszę Państwa, glifosatu, pozostałości glifosatu. Niebadana jest woda. W naszej Jeleniej Górze, proszę Państwa, woda to syf. Dzisiaj wniosłem do prezydenta miasta Jeleniej Góry i do przewodniczącego Rady Miasta o natychmiastowe zwołanie sesji Rady Miasta, na której poruszymy tematykę konieczności badania wody, ale i wprowadzenia zakazu stosowania glifosatu na obszarze miasta. Nie może być tak, że podległe podmioty walą sobie ile chcą. Każdy może sobie wejść, kupić sobie glifosat. Dziecko, proszę Państwa, 16-letnie wyślę jutro do sklepu, nagram filmik i pokażę Wam, jak niepełnoletni kupują butelki z Roundupem i będą wylewali pod urzędem miasta. Tylko do czego to doprowadzi?
Sami doprowadziliśmy się do takiej sytuacji. A zwłaszcza konsumenci. To można obarczyć winą w znacznej winie konsumentów, którzy się nie interesowali tym, jaką żywność mamy sprzedawaną w marketach. Matki, które kupują parówki, nie analizując, co, proszę Państwa, w składzie tej parówki się znajduje. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość. Pozdrawiam serdecznie.